Pomyślmy chwilę o czymś, co jest częścią życia niemal każdego z nas, chociaż rzadko się nad tym zastanawiamy. W naszych kranach może czaić się cichy wróg. Czas go zdemaskować.
Wygląda znajomo, prawda? Ten uparty biały nalot, z którym tak ciężko walczyć. Okazuje się, że to nie jest po prostu jakiś tam brud. To bardzo wyraźny ślad czegoś, co płynie w naszej wodzie.
I oto on, nasz dzisiejszy antybohater. Twarda woda. To właśnie ona zostawia po sobie tę niezbyt estetyczną pamiątkę, którą nazywamy kamieniem kotłowym.
No dobrze, ale czym tak właściwie jest ta cała twarda woda? Pora zdemaskować niewidzialnych sprawców całego tego zamieszania.
A więc sedno sprawy jest tak naprawdę proste. Twardość wody to nic innego jak obecność rozpuszczonych w niej minerałów. Mówiąc dokładniej, chodzi o jony wapnia i magnezu. To właśnie ci dwaj niewidzialni goście są odpowiedzialni za powstawanie tego kamiennego osadu. I tu robi się ciekawie, bo twardość twardości nierówna. Mamy dwa jej rodzaje. Pierwszy to twardość przemijająca, jak sama nazwa wskazuje, można się jej pozbyć przez gotowanie. To ona tworzy ten osad w czajniku. Ale jest też twardość trwała, spowodowana przez siarkany i chlorki, i jej niestety gotowaniem już nie usuniemy.
Przejdźmy teraz dalej, żeby zobaczyć, dlaczego to wszystko jest tak naprawdę ważne, bo jak się okazuje, problem sięga znacznie dalej niż tylko nasze kuchnie i łazienki.
W warunkach domowych, no cóż, twarda woda i kamień to przede wszystkim irytująca sprawa. Obniża wydajność grzałek w pralkach, zmywarkach czy czajnikach, a to, wiadomo, prowadzi do wyższych rachunków za prąd.
Ale w skali przemysłowej stawka jest o wiele, wiele wyższa. Tam, gdzie w grę wchodzą potężne kotły parowe i skomplikowane instalacje, kamień kotłowy przestaje być zwykłą uciążliwością.
Ten cytat z materiału źródłowego mówi sam za siebie. Warstwa kamienia działa jak izolator. Metalowe ściany kotła muszą się coraz mocniej nagrzewać, żeby podgrzać wodę, a to już prosta droga do przegrzania, uszkodzenia, a w skrajnych przypadkach nawet do katastrofy.
Skoro znamy już problem i wiemy, jak poważne mogą być konsekwencje, to naturalne, że szukamy rozwiązania. Zobaczmy więc, jak nauka radzi sobie z usuwaniem twardości wody.
Ogólnie rzecz biorąc, mamy trzy główne ścieżki. Są metody termiczne, czyli po prostu gotowanie, skuteczne, ale tylko na twardość przemijającą. Mamy też metody chemiczne, gdzie dodajemy różne substancje, żeby wytrączyć osad. No i wreszcie nowoczesne metody fizyczno-chemiczne.
Spójrzmy na jedną z metod chemicznych. Metoda sodowo-wapienna jest stosunkowo tania i skuteczna.
Działa to tak. Najpierw dodajemy wapno gaszone, żeby pozbyć się twardości przemijającej. Potem do akcji wkracza soda, która rozprawia się z twardością trwałą. Na koniec zostaje już tylko odfiltrowanie całego tego osadu.
A teraz coś z wyższej półki technologicznej. Wymiana jonowa. Używa się tu specjalnych żywic, tak zwanych jonitów. Można je sobie wyobrazić jak takie małe, sprytne gąbki, które łapią jony powodujące twardość i wymieniają je na inne, zupełnie nieszkodliwe.
Sam proces jest po prostu genialny. Najpierw woda przepływa przez kationit, który zabiera z niej te twarde jony wapnia i magnezu, a w zamian oddaje jony wodoru. Potem woda trafia na anionit, który z kolei zabiera resztę niechcianych jonów i oddaje jony wodorotlenkowe. I co się dzieje na końcu? Jon wodoru i jon wodorotlenkowy łączą się, tworząc czystą cząsteczkę H2O. Po prostu.
A tu mamy małe podsumowanie. Jak widać, każda metoda ma swoje plusy i minusy. Gotowanie jest proste, ale nie rozwiązuje całego problemu. Metoda sodowo-wapienna jest tania, ale generuje odpady. Z kolei wymiana jonowa daje wodę niemal idealnie czystą, ale cóż, jest bardziej skomplikowana i kosztowna. Wybór zależy więc od potrzeb.
No dobrze, a na koniec spójrzmy na to wszystko z praktycznej strony. Jak właściwie mierzy się i klasyfikuje twardość wody?
A tak to wygląda w oficjalnych tabelach. Twardość wyraża się w tak zwanych stopniach niemieckich. Ta prosta skala pozwala nam dokładnie określić, z jaką wodą mamy do czynienia, czy jest miękka, czy może już wkroczyliśmy na terytorium problematycznej twardości.
Jeśli jest jedna liczba, którą warto z tego wszystkiego zapamiętać, to właśnie ta. 8 stopni niemieckich. To taka magiczna granica, po przekroczeniu której woda oficjalnie staje się twarda, a problemy z kamieniem kotłowym stają się niemal pewne.
I na sam koniec pytanie, które zostawia nas z pewną refleksją. Zmiękczanie wody rozwiązuje masę problemów technicznych, to jasne. Ale czy nie ma jakichś ukrytych kosztów? W końcu wapń i magnez to minerały, których potrzebuje nasz organizm. To pokazuje, że nawet tak pozornie prosta rzecz jak woda z kranu kryje w sobie naprawdę fascynujące dylematy.